Tak więc słuchajcie, właśnie mija miesiąc, od kiedy zaczęliśmy grać na Ferajnie i chciałbym wam powiedzieć o tym, e, co się zmieniło przez cały miesiąc grania na Ferajnie, co przez cały miesiąc zrobiłem. Przy okazji bardzo chciałem nagrać ten odcinek, żeby wam właśnie pokazać całe mnóstwo rzeczy, które do tej pory zrobiłem, bo jest ich naprawdę dużo i chyba wydaje mi się, że najwięcej na Ferajnie. Plus jeszcze dodatkowo chciałbym e, paru typków wyjaśnić z komentarzy, którzy często piszą, że e, a propos na przykład kreatywnego na odcinkach, który widzą, że włączamy, że, że niby używamy kreatywnego i tak dalej, więc dzisiaj właśnie e, chciałbym was wszystkich wyjaśnić i pokazać wam, że wcale tak nie jest i że to, że ktoś ma dostęp do kreatywnego na przykład, to nie oznacza, że od razu musi go używać, ponieważ jesteśmy wszyscy zgraną ekipą, słuchajcie, ufamy sobie i po prostu wiemy, że nikt nie będzie używał tego, ponieważ to, to jest zupełnie bez sensu. Wtedy po co grać w ogóle na takim serwerze? E, więc myślę, że możemy zaczynać. Pokażę wam, co się pozmieniało przez cały miesiąc na mojej wyspie i wszystkich rzeczy, które ostatnio zrobiłem. No więc tak, słuchajcie, jak widzicie, zmieniło się trochę na moim ogródku, dlatego że miałem stajnię. Niestety stajnia e, została zburzona przez to, że ktoś zabił mojego konia i dalej nie wiem, kto to zrobił, więc będziemy musieli się przekonać, kto to zrobił. Ale na razie musimy fantomy rozwalić. Co? Zacznijmy od tego, od wyjaśnienia chociaż w jednym aspekcie. W jednym aspekcie kogoś, więc słuchajcie. Jest jeden tylko sposób na to, żeby wyjaśnić e, to, że nie gramy na Creative'ie. Jedynym sposobem, jaki wpadł mi do głowy, to jest pokazywanie wam statystyk. Więc słuchajcie, w statystykach wynika na to, możecie sobie zapauzować gdzie chcecie, jednak przechodzę do tej najważniejszej statystyki, czyli mianowicie ile czasu grałem na serwerze. I jest to, słuchajcie, pięć dni. pięć całych dni i jakiś tam ułamek. Nie zwracajmy uwagi na ten ułamek. Powiedzmy, że pięć calutkich dni. To oznacza, że spędziłem na serwerze pięć dni razy dwadzieścia cztery godziny, czyli e, ile to jest? pięć razy dwadzieścia, sto i razy cztery, dwadzieścia, czyli sto dwadzieścia godzin. Co wynosi na cały miesiąc grania, czyli trzydzieści razy dwadzieścia cztery, co jest e, siedemset dwadzieścia. A tutaj nawet kalkulator wam włączę. E, nie, nie to, że nie umiem liczyć. <laughs> siedemset dwadzieścia godzin w całym miesiącu było, a ja grałem sto dwadzieścia godzin. Czyli sześć godzin dziennie wychodzi na to. Dobra widzowie, oficjalnie jestem dzbanem. Nie tak się powinno to liczyć. Sprowadzamy po prostu do wspólnego mianownika i wychodzi, że grałem cztery godziny dziennie. Chyba wydaje mi się, że każdy był w stanie zdobyć te wszystkie rzeczy, które zdobyłem, bo nie wiem, czy widzicie, mamy trident, ale to wszystko wam opowiem później, żeby wam udowodnić. E, głównie chyba takie na samym początku wszyscy pomyśleli, że cheatowałem, jeżeli chodzi o emeraldy albo o T N T, więc to też zaraz wam pokażę. Generalnie zobaczcie, co ja mam w skrzynkach, tak? Jest du- tego dużo więcej niż to, co rozdaję, więc generalnie rzecz biorąc, moją taktyką, mój pomysł generalnie na ten serwer był taki, żeby zdobyć jak najwięcej rzeczy, żeby zdobywać po prostu, robić całe mnóstwo ekspiarek i tak dalej, żeby mieć najwięcej na serwerze, dzięki czemu będę mógł pomagać innym w, e, na przykład w różnych konkursach, czyli jest jakiś konkurs, znajdowanie skrzynki, chowane czy coś, jestem w stanie dać nagrodę, która rzeczywiście jest cokolwiek warta. Jeżeli każdy by grał na Creative, no to przecież nikogo by nie obchodziła ta nagroda.
Więc e, lecimy. Zrobi, zrobiłem strefę chillu, dlatego że koń zginął. E, tak wygląda, fajna generalnie, zobaczyłem na TikToku, jak się robi e, te Netflixowe te. Wydaje mi się, że fajnie, fajnie. Tutaj konsolę nawet zrobiłem. E, to są armor standy z czapkami. No, tutaj mamy arf, e, tych farmerów, którzy zbierają przez cały czas e, nam sianko, więc zaraz wam pokażę, ile tutaj tego sianka na przykład nam się zbiera. Więc e, to nie jest dużo, bo codziennie sprawdzam to, więc jakby jeżeli bym pod koniec dnia, to prawdopodobnie była, była, byłaby cała skrzynka, co widzicie tutaj w moim drugim magazynie, który też stworzyłem, ponieważ zaczęło mi brakować miejsca na skrzynki. I zobaczcie, to było wypełnione na samym początku całe po sześćdziesiąt cztery wheatem, musiałem to zamienić oczywiście na high level, żeby mieć więcej miejsca, więc tutaj, jak widzicie, patrzcie na to. I wy się zastanawiacie, skąd ja mam tyle irona. To, co tam było w skrzynce, to jest nic. Zobaczcie na to, ile mam irona. Tak, to jest ilość mojego irona i to wszystko jest z ekspiarki, z której też dużo osób nie dowierzało, że niby jest tysiąc e, żelaza na godzinę. Jest tysiąc żelaza na godzinę i słuchajcie, e, mógłbym wam to pokazać, bo tutaj dochodzi już ta ekspiarka, ten, e, to wszystko leci. E, zrobiłem tutaj parę e, takich sposobów na to, żeby przenosiło się. Tutaj jest oczywiście giną golemy, tutaj wpada to wszystko przez dropper, wpada do wody, woda leci tędy, tędy pod tym, tym, tu leci, leci i tutaj dochodzi i tutaj leci w górę. Tylko że jest problem taki, że ktoś mi zabił moje zombiaki. Tak, nie wiem, co się dzieje, ale to już jest drugi raz, kiedy muszę ogarniać zombiaki. Właściwie to trzeci teraz, bo już raz ktoś zabił, musiałem ogarnąć i potem znowu ktoś zabił. Ktoś zabija moje zombiaki albo się despawnują jakimś cudem, nie wiem do końca jakim, ale właśnie tak to wygląda. I rzeczywiście, słuchajcie, to naprawdę działa. Tysiąc żelaza na godzinę. Możecie wierzyć lub nie, mógłbym wam udowodnić, ale to bym musiał zebrać kolejne wieśniaki, bym musiał... Za dużo rzeczy by było do roboty. A teraz mi się nie chce tym zajmować, bo i tak żelaza mam po prostu za dużo, więc raczej nie będę naprawiał tego w ogóle już. E... Co do emeraldów na przykład, skąd mam tyle emeraldów? Słuchajcie, tutaj powyzamieniałem troszkę. Zobaczcie, mam wełniarki. Jak dobrze wiecie, wełniarki to jest zarąbisty sposób na zarabianie po prostu emeraldów. Zobaczcie na to. Tam z tamtych białych po prostu wykorzystywałem. Zobaczcie, mamy tutaj całe mnóstwo owieczek. A co? Dużo tego budowania było? Nie, oczywiście, że nie. Zrobiłem to wszystko mniej więcej w ciągu, nie wiem, dwóch godzin, godziny, półtorej godziny, coś takiego. W każdym jest po cztery owieczki, są trzy segmenty i tyle. I mam, słuchajcie, dwanaście rodzajów wełny. Co prawda to nie jest wszystko, będę musiał zrobić jeszcze jeden segment, w którym będą pozostałe, bo jest szesnaście ogólnie wszystkich, e, tutaj są, czekają owieczki już na to, jest wszystkich e, segmentów, ale tak to właśnie wygląda. Oprócz tego, oprócz tego, słuchajcie, oczywiście mamy też inny sposób na zarabianie. E, mianowicie, zobaczcie sobie sami, tutaj mamy przejście do moich villagerów, których jest całe mnóstwo, więc to też a propos. Zobaczcie, zobaczcie, ile ja mam villagerów, tak. W każdym z nich, słuchajcie, jest jakiś przydatny upgrade, co też zrobiłem, dlatego Pochwalę wam się, pochwalę wam się. Słuchajcie, mam oficjalnie najlepszą zbrojkę, jaką się da, ale to nie koniec. Pa- wiadomo, może się zdarzyć tak, że... Zobaczcie, ten miecz, ten miecz jest kozacki. Musiałem na ostatni upgrade, musiałem trzydziesty trzeci level zrobić, żeby zrobić, dodać dodatkowy knockback dwójkę. E, wydaje mi się, że się opłacało. Mam najlepszy koks item, tu mam... Po prostu mam odjechane rzeczy. Zobaczcie na mój trident, który też wam zaraz pokażę i w jaki sposób zdobyłem. E, no i, i mam wszystko. E, możecie myśleć, no i co ty teraz będziesz robił? Słuchajcie, całe mnóstwo rzeczy. Mam projekt, który będę robił cały miesiąc i zbieram już na niego przedmioty. E, możecie się domyślić, co to jest, bo wam wskażę dokładnie, o co chodzi. Tutaj, jak widzicie, są, jest całe mnóstwo. No i oczywiście tutaj dochodzi nam nasza trzcina, która też się zbiera. Też było ostatnio wymieniane. O, tutaj są nawet hopery, bo wchowanego ktoś rozwalił hopery tam z tyłu, bo się schował za hoperami, tak. Więc jakby będę musiał to naprawić, tak czy siak za chwilę. Tutaj mamy wełniarki, oczywiście wymianę wełniarek. Jak widzicie, prawie że ulepszony jest ten. Ten nie jest akurat, bo sobie wziął, ten też, o kurde, ten też nie jest. Ten jest też nie, ten jest na maksa, też nie. Ten jest prawie na maksa. Generalnie oni wolno się upgrade'ują. Ten jest na maksa na przykład, nie, prawie, prawie. Ale zobaczcie, tych, ten jest na złoto. Ten też nie jest, bo oni byli ostatni, ale ten jest na maksa, oczywiście master, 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 master. Tutaj jest kilku polepszanych także, ekspert, novice, e, ekspert. Także słuchajcie, jest całe mnóstwo. Ogółem ze wszystkich, bo chyba ta też jest statystyka. Traded with villagers, słuchajcie, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć razy się stradowałem villagerami i głównie to było zarabianie emeraldów, więc się nie dziwcie, że miałem, mam to. Plus jeszcze było mnie stać na te wszystkie ulepszenia, plus jeszcze dodatkowo, słuchajcie, e, miałem sześćdziesiąt cztery, żeby dać Ernestowi. Znaczy Ernest wygrał właściwie, to mu nie dawałem, tylko on e, zasłużenie wygrał. No i lecimy dalej. Co do T N T, co do T N T już wam pokazuję. Pokazuję wam coś, coś, e, co wam lekko, no może nahypuje trochę projekt, który robię. Widzicie to? To wszystko leci przez bardzo długi, d-, bardzo daleko i jak widzicie, mamy tutaj gunpowdera. Słuchajcie, na razie tyle wypełnione. Dużo tego jest, muszę przyznać, tego jest dużo. Te, te do sobie te dopiero na samym koniec, bo miał być sam gunpowder, ale stwierdziłem, że w końcu będę wrzucał. Dużo tego jest, w większości wyrzucam tych, e, k-, e, tych akurat nitek. A w jaki sposób? W jaki sposób to zdobywam? Już wam pokazuję. Więc to, co widzicie tutaj, to jest właśnie mój e, mob spawner. Tak można to nazwać. Mob spawner, Creeper Farma. Creeper Farma, może coś w ten deseń. Tam mamy oczywiście A F K spota. Tutaj się respawnują nam creepery, spadają na, na dół, e, zabijają się, następnie e, leci wszystko w dół. Tutaj się zabijają o magma bloki oczywiście. Leci wszystko. Tutaj hopper zbiera, wlatuje tutaj. Nie, nie wlatuje tutaj, bo na samym początku tutaj było, ale stwierdziłem, że poprowadzę to wszystko.
E, wlatuje tutaj przez dropery, wlatuje przez dropery, leci tutaj i wlatuje tam i leci do mojej skrzynki właśnie, którą mamy w bazie, więc naprawdę dosyć długo też robiłem w sobie połączenie tego, ale no słuchajcie, długo, długo gram, sześć godzin dziennie mniej więcej spędzam na Ferajnie przez ostatni miesiąc i to jest średnia, czyli mianowicie e, zdarzyły się dni takie jak komunia na przykład mojej e, siostrzeńca e, Dominiki, na którym na przykład cały dzień nie grałem, więc to oznacza, że w jakiś inny dzień musiałem grać dwanaście godzin, albo w jakieś trzy dni grałem po osiem godzin, więc naprawdę, naprawdę całe mnóstwo. Tutaj zrobiłem O X-a, który będziemy robić w odcinkach na pewno. Na pewno nam się przyda, więc jeżeli chcecie odcinki na przykład z O X-a, czyli pytania albo Would You Rather z ekipką, no to słuchajcie, zostawiajcie łapy w górę teraz pod tym odcinkiem i piszcie w komentarzach, jakie pytania moglibyśmy w sumie zadawać, na przykład w Would You Rather. O, zacznijmy od Would You Rather, czyli co byś wolał? Co byś wolał? I słuchajcie, będziemy mieli taką ekipką i będziemy, będą dwie rzeczy do wyboru i jakby e, osoby, które przejdą na zielone, oznacza, że woleliby to, a osoby, które na czerwone, to oznaczałoby, że to. E, jak widzicie, tutaj na przykład mam jeszcze kolejną rzecz na splifa ekipowego. Tutaj był bałwan, ja po prostu zbierałem to, tutaj były łopaty i zbierałem i nazbierałem. To chyba tyle wystarczy, więc jeżeli chcecie splifa, to również piszcie. Oczywiście całe mnóstwo projektów mamy w głowach. Całe mnóstwo projektów zacznie się pojawiać niedługo e, w związku z naszą całą ekipą tak naprawdę Ferajny. E, no, a teraz może wam pokażę jeszcze jedną rzecz, czyli mianowicie, jak to się stało, że ja mam trident. Bo to też mogłoby się zastanawiać. Też ktoś na, zaraz może napisać, eee, masz trident, pewnie wziąłeś z Creative'a. Słuchaj, stary, jakbym wziął z Creative'a, to w statystykach nie miałbym napisane, że zabiłem e, ile? Drowned. sto sześćdziesiąt sześć drownedów. Okej, znalazłem stronę, na którym są mniej więcej napisane wszystkie szanse na to, że co się stanie. Więc uwaga, odpalamy kalkulator i tak, mamy sześć procent szans na to, że drowned, który się zespawnuje, czyli ten, e, ten cały zombiak, który się spawnuje, będzie tym z tridentem, czyli sześć procent szans, czyli mianowicie na sto sześćdziesiąt sześć, które zabiłem, sześć procent, czyli razy zero przecinek zero sześć, zaokrąglimy do sześciu po prostu procent, nie sześć dwadzieścia pięć, oznacza, że dziesięć mniej więcej było tych z tridentami. A teraz jest tak, masz osiem i pół procent szans na to, że dropnie ci tri-, e, trident z tego gościa, który ma, trzyma trident, tak? Czyli masz dziesięć procent szans. No to łatwa matematyka. E, jak widzicie, w ogóle mam looting trzy. E, tutaj jest jeszcze, że za każdy procent lootingu, za każdy level lootingu masz jeden procent dodatkowy, czyli miałem jedenaście procent, czyli łatwa matematyka. jeden z dziesięciu na pewno mi wydropił trident, czyli statystyki się zgadzają. A teraz pokażę to osobom, które chciałyby na swoim świecie na przykład zrobić coś takiego, więc już wam pokazuję, w jaki sposób stworzyłem w ogóle e, ekspiarkę, a właściwie droperkę e, tridentu. Więc przejdziemy, słuchajcie, do naszego netheru, żeby wam zaprezentować, co tutaj mamy, ponieważ tutaj właśnie w tym miejscu znajduje się nasza e, Trident Farma. O, Trident Farma. Tutaj spadają wszystkie tridenty, e, właśnie drowned, I my je tam zabijamy, a mianowicie teraz jak wygląda to w świecie w Overworldzie. Więc w Overworldzie wygląda to w sposób następujący. Tutaj są jajka oczywiście, żeby drony szły. Zobaczcie. To jest jeden gigantyczny pilar wody, e, który jest oczywiście na biomie River, czyli y, cały jest totalnie na biomie River. Pamiętajcie o tym, bo tutaj to jest biom, na którym najwięcej się drownów spawnuje. Tam jest A F K po prostu spot, to wszystko, nic więcej. Siedzę tam na A F ku, a na dole, słuchajcie, zobaczcie, gdzie to jest w ogóle. To jest wszystko w, na górze, żeby nie spawnowały się dookoła żadne moby. Polecam, szczególnie na jeden siedemnaście, na którym mamy możliwość e, budowania trzysta dziesięć w górę i to jest też do trzysta dziesięć w górę, żeby nie zaśmiecało, żeby nie było brzydkie. Jak widzicie, jest, mamy coś takiego, co nie rzuca się tak bardzo w oczy, jak grasz sobie normalnie, nie widzisz tego, a możemy po prostu w łatwy sposób też się tam dostać. I stąd, słuchajcie, mam trident i oczywiście kolejny trident także zdobędę, który będzie można wygrać w jakimś z odcinków dla chłopaków. E, I oni bardzo chętnie wezmą w tym udział właśnie, e, dlatego że nie będzie im się chciało robić na przykład swojej farmy, nie będzie im się chciało siedzieć na awku i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że wyjaśniłem troszeczkę osoby, które, które nie wierzą w to, że gramy wszyscy e, fair po prostu, że traktujemy się w porządku i tak dalej. No jesteśmy ekipką, słuchajcie, która e, nie oszukujemy się i tak dalej. Byłoby bez sensu, jakbyśmy robili inaczej. E, co prawda nie, nie robię po prostu filmików, w których buduję różne rzeczy, bo zauważyłem, że nie chcecie ich oglądać. Po prostu mają one mniej wyświetleń, przez co, przez to, że mają mniejszy watch time, więc po prostu nie robię takich filmików i z tego powodu e, nie wiecie tak naprawdę, co się dzieje. A taki myślę, że odcinek podsumowujący raz na miesiąc wydaje mi się, że jest dosyć fajny i że można sobie obejrzeć, bo wtedy wiemy dokładnie, co się wydarzyło. A, a no dużo się wydarzyło, dużo... Co to jest? Co to jest? Dobra, tego jeszcze dzisiaj nie było. E, Doknes się wkurzy na pewno. E, piszcie, pamiętajcie o tym, żeby pisać co do tego, e, co chcielibyście w Would You Rather do chłopaków, pytania do Karola, do Doknesa, do M W K i do e, Ernesta, dlatego że Żelazny mówił, że nie ma za bardzo czasu, Enzi mówił, że też nie ma za bardzo czasu, w sensie nie możemy się zgrać z czasem, dlatego nagrywamy taką ekipką. Wiem, że dużo osób pisze, że chciałoby Enziego, chciałoby Żelaznego, ale niestety czasowo się nie jesteśmy w stanie zebrać, żeby wszyscy razem e, byli w tym samym momencie. No i tyle, po prostu, najnormalniej w świecie. No, więc słuchajcie, to jest wszystko. Miesiąc równy ferajny. Wydaje mi się, że dosyć sporo zrobiliśmy, a to dopiero początek, bo dopiero miesiąc. Wydaje mi się, że jest całe mnóstwo jeszcze fajnych rzeczy, które możemy zrobić, jakieś walki i tak dalej. Nie mogę się doczekać, kiedy zacznę po prostu e, rozdawać wszystkim zbrojki i tak dalej, żeby wszyscy byli na mniej więcej tym samym poziomie, żeby zaczęli wygrywać. I wtedy, słuchajcie, będzie całe mnóstwo nowych, dodatkowych, fajnych rzeczy. Piszcie, co chcielibyście zobaczyć na kanale. Ja oczywiście czytam wszystko i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć!